Cześć, mam na imię Klaudia i witam Cię serdecznie w mini wyzwaniu medytacyjnym O mamo i jak tu medytować przy małym dziecku. Prowadzę dla Ciebie stronę MamaWeda, gdzie dzielę się z Tobą ajurwedą dla rodziny i holistycznie wspieram Cię w macierzyństwie i kobiecości. Przed Tobą, kochana, mini praktyka medytacyjna z serii Fartuszek doświadczeń mamy. Moja prosta i skuteczna praktyka dostępna od przymrużenia oka w każdym, naprawdę każdym momencie Twojego dnia. Niezależnie od tego, czy jesteś na spacerze z dzieckiem, gotujesz obiad, czy w inny sposób tkasz swoje rodzinne gniazdko. Sama do niedawna myślałam, że potrzebuję specjalnych warunków, specjalnego miejsca, super czasu i zaaranżowanej przestrzeni, żeby medytować, żeby zacząć. I szczęśliwie zostałam mamą i wszystko się zmieniło. A z praktyki bycia mamą poczułam i doświadczyłam, że największą wartość ma to, co autentycznie robię, co autentycznie ucieleśniam w codziennych sytuacjach życia. Dlatego zapraszam Cię, kochana mamo i nie mamo, jeśli nie jesteś mamą, to również w pełni skorzystasz, do praktyki mini, mini medytacji, którą dla Ciebie przygotowałam. Skorzystaj, ucieleśnij i poczuj zmianę, jaką jesteś. Dla siebie i dla Twoich bliskich. Czasami musisz usiąść samotnie na podłodze w cichym pokoju, aby usłyszeć własny głos i nie pozwolić, aby tonął w hałasie innych. Mantra to dźwięk, słowo, fraza, która wspiera umysł i jego zdolność do koncentracji. So hum to mantra, której brzmienie odpowiada naturalnym dźwiękom wdechu i wydechu. Gdziekolwiek jesteś i cokolwiek cię spotyka, zamknij oczy.
Weź kilka swobodnych wdechów i wydechów. Zaobserwuj swoje ciało, siebie. Jak się teraz czujesz? Jak czuje się Twoje ciało? Każdym kolejnym oddechem zacznij powtarzać bezgłośnie w myślach mantrę So Hum. So wdech, hum, wydech. So wdech, hum, wydech. Pozwól, aby mantra była punktem skupienia, który przyciąga Twoją uwagę, gdy zaczyna ona wędrować. Powtarzając mantrę, weź kilka kolejnych wdechów i wydechów w swoim tempie. Kiedy zechcesz, wróć do swojej codzienności. Otwórz oczy i poczuj zmianę, którą jesteś. Kontynuuj powtarzanie mantry w codziennych czynnościach Twojego dnia.